dziewiętnaście przecinek osiem dziesiątych stopnia. Mamy piękną pogodę majową. Robi się coraz cieplej. Już słuchajcie, w prognozach się pojawiają takie, wiecie, burze, nie? Pojawiają się burze na nowy tydzień. I to podobno już mają być troszeczkę silniejsze burze. Nie jakieś gwałtowne okropnie, ale już wiecie, takie silniejsze, że wiecie o co chodzi. Pierwsze silniejsze burze. I noce mogą mieć, słuchajcie, już dwanaście stopni. dwanaście stopni. A dni bez upałów jeszcze, ale bardzo ciepło, bo już dni mogą mieć dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie. A noce, a noce będą miały po dwanaście około. Słuchajcie, to jest naprawdę bardzo dużo. Więc wiecie, to jest bardzo dużo. No i cóż. Już te wisienki przekwitły, ale już zielenieją się. No już są prawie zielone, już tak całkowicie prawie zielone są. Ta yy, brzoza już jest całkowicie zielona, jak możecie zauważyć tutaj. Całkowicie już zielona. No i już jest piękna wiosna, tylko dęby dopiero puszczają liście. O, tam troszeczkę widać, tam jest dąb, ale nie widać ich, jego liści, ale powoli puszczać zaczynają dęby. Orzech to jeszcze, no niby tam jakieś małe listki są, ale coś to nie idzie mu jeszcze. No ale tak to brzozy czy inne drzewa to już są zielone, jarzębina tak samo, no i jest bardzo cieplutko, słoneczko bardzo grzeje i tak dalej. Takie chmurki. Bardzo ciepło. I kolejna oznaka wiosny już, już yy, jodła zaczyna nowe gałązeczki puszczać. No widzicie, takie króciutkie, takie bardziej zielone to są właśnie te nowe gałązeczki. No one zawsze tak na maj puszczały, a, a taki normalny kolor, czyli taki ciemny zielony, miały gdzieś, no chyba w czerwcu, co z tego tam pamiętam. A teraz będą takie, wiecie, puszczały nowe gałązeczki, takie wiecie, no o kilka centymetrów będą, jedynie się będzie przedłużały, jedynie o kilka centymetrów. Ten świerk to, no jeszcze gałązek nowych nie puszcza, ale pączki tam ma, widzę jakieś. Już ten świerk w ogóle po tej najsilniejszej burzy czternastego sierpnia już się prawie wyprostował. Jeszcze trochę jest krzywy, ale już, już prawie się wyprostował. Jak on był skrzywiony, o Boże. Przez całą zimę był skrzywiony, dopiero teraz się tak zaczął prostować. No i cóż, mamy piękną wiosnę. Możecie napisać, ile u was jest stopni. Troszeczkę mamy taki, no taki lekki wiaterek. Dobra, to tyle.